Hej, Dane, a ty co porabiasz? Wow, to mi wygląda na fajną zabawę. Przygotowujecie się do świąt Bożego Narodzenia? Choinka wygląda fenomenalnie. Hej, Edna, tylko uważaj z tymi kłodami. Edna, Billy zaraz rzuci ci bombkę. O nie, ta bombka była wypełniona naftą i spowodowała pożar. Ogień rozprzestrzenia się. Może nam pomóc tylko super ciężarówka. Carl, potrzebujemy twojej pomocy. Na naszym placu budowy wybuchł pożar podczas dekorowania choinki. Musisz tam natychmiast pojechać. Wszystko się pali! Żeby dostać się do środka, musisz najpierw ugasić ten pożar. W co przetransformujesz się tym razem, Carl? Oczywiście, wóz strażacki. Doskonały wybór, Carl. Dobrze, jesteśmy w środku. Poszukajmy teraz pozostałych pożarów. Musimy uratować naszą choinkę! Bez niej święta Bożego Narodzenia będą zrujnowane. Dobra robota, super ciężarówko. Uff, załatwione. Edna, Billy, jesteście okej? Chwila, moment, a gdzie podział się Dane?
O, tutaj jest, ale niestety jest uwięziony na tym rusztowaniu. Superciężarówko, obawiam się, że nie dosięgniesz tego pożaru na górze. Dalej, superciężarówko, wymyśl coś. Tak jest, pora użyć jednego z twoich gadżetów. Musisz wznieść się w górę, superciężarówko. W górę, w górę! Tylko nie zbliżaj się za bardzo do tych płomieni. Dane, możesz być już spokojny. Superciężarówka panuje nad sytuacją. Dane, czy jesteś cały? Czy wszyscy są w porządku? Brawo, superciężarówko! Uratowałeś naszych przyjaciół oraz święta. Wesołych świąt, przyjaciele! I uważajcie z ogniem! Dzieciaczki zbierają cukiereczki na Halloween. Dobry rzut, piracie. Co się dzieje? Kto to zrobił? To wygląda niebezpiecznie. Uciekajcie, dzieciaczki! Ładny strój na Halloween, superciężarówko. Wiesz co? Chyba mamy niezaproszonego gościa w naszym labiryncie. Jedźmy to sprawdzić. Dane, czy to ty tak wystraszyłeś dzieciaczki? A może ty, Jerry? Dzieciaczki, czy mówicie prawdę?
Su... super ciężarówko, spójrz za siebie! Super ciężarówko, musisz się transformować. Super Spider-Man, tak jest! Świetnie ci idzie, Spider-Manie. Och nie, to nie zadziałało. Dobra robota, super ciężarówko. O nie, U F O wyłączyło grawitację. Doskonale, super ciężarówko. Jesteście już bezpieczni. Mmm, mniam, mniam. Super ciężarówko, użyj swojego gadżetu. Maszyna czasu? Masz rację, trzeba spowolnić te U F O. Mały Torze, użyj młota. Tor, twój magiczny młot. U F O odleciało, udało się. Doskonale, drużyno. Wow, wciąż nie mogę uwierzyć, że spotkaliśmy prawdziwe U F O. Ten cukierek. Ha, ha, ha! W naszym mieście samochodów mamy dzisiaj dzień sportu. Wow, niezły strzał, Edna.
Auć! To musiało boleć. Jerry? Jerry, co się dzieje? Ta piłka uszkodziła twój akumulator? I nie możesz się zatrzymać? O nie! Hej ekipo, chillujecie sobie? Y, czy mogę pożyczyć Carla na chwilę? Carl, mamy problem z Jerrym. Nie może się zatrzymać, wymknął się spod kontroli i zaraz pewnie się rozbije. Superciężarówko, co zrobisz? Zgadza się, potrzebujesz pojazdu, który jest szybki, a zarazem może jechać po każdym terenie. Jerry, superciężarówka już tu jest, żeby cię uratować. Superciężarówko, musisz go zatrzymać! Tylko jak to zrobisz? Zablokujesz Jerry'ego? Hmm, to może się udać. O nie, on jedzie zbyt szybko. Superciężarówko, musisz go dogonić.
Jerry, most się otwiera! Co? Nie możesz też sterować? O nie! Super ciężarówką musisz coś zrobić! Jerry rozbije się na tym moście! Zaraz, zaraz, co ty robisz? Jedziesz w przeciwnym kierunku. Chcesz użyć poduszki powietrznej, żeby złapać Jerry'ego po drugiej stronie? Hmm, to może się udać. Tak, Jerry, złapaliśmy cię! Ale twój silnik wciąż pracuje. Jak możemy go naprawić? Ups! Wow, co tu się stało? Czyżbyś sam się naprawił? Tak się cieszę, że wróciłeś do siebie. Carl, dziękujemy ci za pomoc. A tobie, Walter, dziękujemy za naprawę Jerry'ego. Mimo to, że to był tylko przypadek. Hej, Jerry, widzę, że jesteś w formie. A zatem możemy kontynuować grę. Do zobaczenia! Hej, Carl! Wow, spokojnie, masz tutaj dużo ładunku. Ale dokąd jedziesz z tymi pizzami? A, żeby celebrować święto Songkran? To będzie niezła zabawa. O, chyba ktoś cię potrzebuje. Lepiej się pospiesz, Carl. Nie martw się o pizzę, zamówimy jej więcej później. O proszę, wszyscy świetnie się bawią. Ale biedny Walter nie może znaleźć swojego pistoletu na wodę. Hej, Jerry, co ty robisz? Carl, pomóż Walterowi.
Hej, przestańcie lać na niego wodę. Nie widzicie, że on nie ma swojego pistoletu? Jesteś gotowy na poszukiwania, superciężarówko? Widziałeś ten pistolet przy krzakach? Nie. A może obok tej lampy? Tam też go nie ma?
Ma, ba ba, ma ma ya, na,
Hmm, masz rację, gdybyś tylko mógł zobaczyć miasto z góry. Gotowy do startu? Znakomicie, zatem w górę! Walter, niebawem wrócimy.
Uh-huh.
Czy już go widać?
Oh.
A może tutaj?
Um.
A, tam jest! Zdołasz go podnieść?
Aha.
O, o, to chyba kamień, nie pistolet. Masz go! Okej, wracajmy teraz do Waltera. <gasps> Pożar? Co tu się stało, Walter? Skąd się tu wziął ogień? Jerry uderzył w linię wysokiego napięcia? Superciężarówko, szybko! Jak możemy ugasić ten pożar?
Malimo, malimo.
Dobry pomysł!
Uh-huh.
Dalej, superciężarówko! Gasimy ten pożar!
Better boo.
O nie, on robi się coraz większy! Nadchodzi pomoc! Dziękujemy, dzieciaczki! I tobie też, Jerry. Wow, to działa! I pożar się skończył! Brawo!
No, nareszcie możemy dobrać się do tej pizzy.
Balaba. Maha.
Super ciężarówko, dziękujemy. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Hey, waya. Hey, hey.
Wow, świetny trik, mały Rocky.
Ha.
Uczysz małego Rockiego, jak latać?
What? Huh?
O nie, wygląda na to, że ktoś potrzebuje pomocy. Lepiej to sprawdź, Carl.
Uh-huh. Uh-huh.
O, Bobby i Tom Holownik łowią ryby. Czy to rekiny? Hmm? Carl, musisz uratować Bobiego.
Uh-huh. Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Wahaha. Hmm. Balaba. Balaba.
Zobaczcie, rekiny gonią Bobiego w tę stronę.
Ah, Yamanama. Oh. Alaba yagana. Ah, yama.
To chyba nie podziała, Carl.
Oh. Oh. Huh.
Zgadza się, musisz dostać się na wodę.
Balaba. Inato. Ya.
Tak jest! Dalej, superciężarówko!
Te rekiny w ogóle cię nie słyszą.
Ah, Yamanama. Uh-huh. Dee boo. Ah. Malemaya. Balina. Malimao.
Ha, piłka do nogi? Co wy planujecie? Tak, trafiłeś go!
Ha.
O, o. Tak jest, a macie! Bobby, nie musisz już uciekać. O nie, most się zamyka. Bobby zaraz w niego wpłynie. Tom, jedź szybko do mostu i ostrzeż Bobiego.
Ah.
Superciężarówko, masz teraz tylko jedną szansę. O, całe szczęście, nic mu nie jest.
Namayana. Banano.
Haha, nie bój się, Tom, to tylko zabawka.